Stać, dokąd idziesz? Wydaje mi się, że wyglądasz dość podejrzanie. Co masz pod kaskiem? Yy, moim? Nic, nic tam nie ma. Sprawdźmy to. Zdejmij go natychmiast. A! No i co tam masz? Co? Nic nie mam. Kurczę, niepotrzebnie się tak wysiliłam. Przepraszam, zapraszam do środka. Oto nasza umywalka. Nie wiem, co się stało, ale nie działa. Nie mogę nawet się umyć. Nie ma problemu, naprawimy. Nie martw się. Jestem czysta, to znaczy czysty. Nie mam ze sobą nic zakazanego. Naprawię ten kran w mgnieniu oka. Potrzebuję tego ogromnego klucza. Jest już prawie gotowe. Odbiór. Mówiłam ci, że z nim trzeba twardo. Póki rozmawiasz przez telefon, dostarczy to maleństwo właścicielowi. Biegnij, mała myszko. Alex czeka na ciebie. A, jakie to straszne! Skąd tu się wzięły myszy? Trzeba oczyścić tę rurę. No prawie gotowe. Myszko, wróciłaś? Chyba Alex nie ciebie szukał. No i jak idzie gotowe? Chwileczkę. A, skąd tu się wzięła woda? Pomocy, co się dzieje? No teraz nie powinno tu być żadnych myszy. Jestem cała mokra. Przecież powinieneś wiedzieć, jak poradzić sobie z rurami. A, to mysz! Jaka mysz? Chyba muszę już iść, mam całą masę roboty. Wiedziałam, że tu się dzieje coś podejrzanego. Czekaj. Cześć. Wstać, kim jesteś? Nie martw się, tylko przyniosłam jedzenie. Sprawdzimy to. O, no rzeczywiście burgery. I kurczak z K F C. Uwielbiam to. Co tam jeszcze masz? Nie otwieraj. Yy... Po co się wysilać? Lepiej weź kubełek z K F C. Smacznego. A ja pójdę nakarmić więźnia. Cześć, Alex. Przyprowadziłam ci twojego przyjaciela, spójrz. Przyjaciela? Co? Nigdy wcześniej nie widziałem tego królika. To nie jest mój Billy. Wszystko ci się pomieszało. Wreszcie jakiś fajny obiad. Stop! Dlaczego tu jest królicze futro? Zaraz zajmę się tym kucharzem.
Tak właśnie myślałam. Czy przestaniesz mnie ciągle okłamywać? O czym ty w ogóle mówisz? Mam tu tylko jedzenie. Zaraz się o tym przekonamy. Proponuję zagrać w grę. Zgadnij, gdzie są burgery. Co ty robisz? Gdzie jest królik? Zaraz sobie przypomnę. Wiem, jest tutaj. Nie ma? Więc tutaj. Kurczę, to tylko burgery. Więc musi być tutaj. No nie wierzę. Przed chwilą widziałam go w twoich rękach. Chyba coś ci się pomyliło. W ogóle nie jestem tu doceniana, więc już sobie pójdę. Daj mi tego burgera. Z tych nerwów muszę coś przekąsić. Och, udało się. Brawo, króliczku. Nie sądziłam, że będziesz tak spokojnie siedział pod moją czapką kucharską. No ile można stać? Kim jesteś? Przypominasz mi Milę. Myślę, że jesteście do siebie bardzo podobni. Kim ona jest? Przyszedłem tu, żeby pomalować ściany. Zobacz. E, farba już odpada, trzeba to naprawić. No rzeczywiście. A co masz w wiadrze? Może to wcale nie jest farba. Możesz się o tym sama przekonać, to farba. Dobra. A teraz pokaż mi wałek. O nie, chyba wpadłam. A, jak to boli! Ktoś mnie ugryzł. Co to było? Teraz naprawdę boli mnie kciuk. Zaraz ci dam popalić. Najpierw mnie złap. Z łatwością. A! I tak cię dorwę. O, jak dobrze się troszeczkę pogimnastykować. Raz, dwa, trzy, cztery. Dziwne, coś mnie łaskocze. Pomocy! Pomocy! Alex, co się z tobą dzieje? Skąd w więzieniu wziął się ten futrzany chomik? To przecież twój Billy. Co? Nie, to nie jest mój Billy. Dam ci nauczkę. Patrz, co tam leci. Stój! I tak uciekła. Obiecuję, że cię złapię, Mila. Ale ubaw, Hulk biega za dziewczyną. Bardzo zabawne. Daj mi tego chomika. I siedź cicho. Teraz mam własne zwierzątko. Nazwę go Chrupek. Mam nadzieję, że zostaniemy przyjaciółmi. Mój słodki.
No cześć. Stój, zabrania się wprowadzania zwierząt. Ale to tylko małpka. Ona pomaga mi robić sztuczki. Lubisz magiczne sztuczki? Umiem robić wiele fajnych rzeczy.
Oh, no!
Nie, nie chcemy tu żadnych wariatów. Do widzenia. Mylisz się. Zaraz pokażę ci, na co mnie stać. Po spojrzeniu na ten amulet zasypiasz. Raz, dwa, trzy. Zadziałało. No to idziemy. Brawo! Alex, patrz, przyprowadziłam Billy'ego. To znowu nie on. Ale może się przydać. Ma klucze do mojej celi. Zgadza się, mogę cię wypuścić. Otwieraj szybko. Gotowe. Hurra, jestem wolny. Wszystko dzięki tej małpce. Ma na imię Chichi. Chwileczkę, muszę się przebrać. Nie patrzę. Gotowe. Myślę, że Chichi wygląda trochę jak ja. Jeśli on tu zostanie, będę mógł uciec w spokoju. Nikt pewnie nawet nie zauważy. Ale fajny pomysł.
Come on! Okay.
Nikogo nie ma. No to wiejemy. Cicho. Kurczę, co ja zrobiłem? Spadajmy stąd. Co się dzieje? Co to za hałas? Okej. Gdzie jest Alex? Co tu się stało? To straszne! Ten magik zamienił go w małpę! Witaj, mój mały Billy! Tak się za tobą stęskniłem. Tak bardzo cię kocham. Co to za pudło? Ciekawe, co jest w środku.
What?
Tak, wygląda nawet lepiej niż myślałam. Czy to dekoracje do samochodu? Wygląda nieźle. Ten kawałek tutaj. Oczywiście różowe felgi. Właśnie tego chciałam. Cały samochód będzie różowy. Ojej, spójrzcie na tę kokardkę. Umieszczę ją tutaj. Oczywiście jeszcze piękne rzęsy i czerwone usta. Puść do nich oczko. Wspaniale mi to wyszło. Chyba sobie żartuję. Mój samochód musi być równie odjazdowy.
Hmm.
O, wiem. Zaraz wszystko zamówię.
Mm.
Oj, przestraszył mnie pan, dziękuję, ale szybko. Okej. Mam wszystko, czego potrzebuję. Zacznijmy od wałka i czarnej farby. Do dzieła! Cały samochód będzie czarny. Felgi z czaszkami. No i oczywiście kilka pirackich flag. To jest to superancko. Kilka czaszek na masce. I oczywiście piracka opaska. Ale czadowa bryka. Jaki ładny kolor, moja ulubiona szminka.
What?
Co? Co zrobiłeś ze swoim samochodem? Małpujesz ode mnie. Co ty, to autorski projekt. Tak? Zaraz cię urządzę. A oto i moje nowe dywaniki. Jakie mięciutkie. Czas udekorować samochód w środku. Jak słodko to wygląda. Mam tu uszka zająca. Zamierzam umieścić je na kierownicy. Deska rozdzielcza też musi być miękka. A na hamulec ręczny i skrzynię biegów mam właśnie takie pokrowce. Kilka spinek do włosów i różowe kostki.
Yes.
Po prostu idealnie. No i co, podoba ci się, panie jednorożcu? Posiedź sobie tutaj. Ale fajnie udekorowałam swój pas. Teraz mój samochód jest po prostu doskonały. Ale beka! Co? Udekorowała wnętrze samochodu? Co, zazdrościsz? Kurczę. Mam coś w plecaku, przypomniało mi się. Piracka flaga na tylne siedzenie. I na przednie siedzenie też. A zamiast kierownicy będę miał ster. Mały piracki statek na deskę rozdzielczą. I więcej czaszek. Na lusterku też. Oto mój pasażer. Jak ci leci, przyjacielu? Tak jej właśnie powiedziałam. A ona? Chwileczkę. Przedzwonię do ciebie. Mike? Kogo ty tam masz? Aj! To szkielet! Pomocy! A, dała się nabrać. Przybij piątkę, kolego. Okropne! Ale zabawny filmik. Oblał ją nutellą. To było niezłe. Co? Koniec baterii? Kurczę, nie zdążyłem obejrzeć wideo. O, mam pomysł. Zawieszę tu linę i przymocuję do niej tablet. O tak. Teraz to prawdziwe kino. Częstuj się, ale ty w sumie nie lubisz chipsów. Nie wytrzymam, to takie zabawne. Dobra, jeszcze jedna foteczka i jeszcze tak. Wspaniale. Ale pięknie wychodzę na zdjęciach.
A co tam robi Mike? Ogląda filmy? Ale super. Ja też mam pomysł. Przebiję go. Muszę tylko pobiec do sklepu. A oto i mój nowy telewizor. Włożę go do mojego różowego bagażnika. Skakuj, mój drogi, tu jest twoje miejsce. Idealnie. Racja. Potrzebuję jeszcze czegoś wygodnego do siedzenia. Te pufy będą pasować. Ale wygodnie. Muszę tylko ściągnąć tu przyjaciółki. Dziewczyny, wpadajcie z popcornem. No hej. Patrzcie, super, co? Rzeczywiście, ale fajnie. Co to za hałas? Co tam się dzieje? Oglądają film na pufach? Kurczę. Zaraz im pokażę. Czas na trening. Moja ulubiona trenerka. Teraz rozłożę matę do jogi i zaczynamy. I raz, i dwa, i raz, i dwa. I raz, i dwa. Siema dziewczyny, pora się rozruszać.
Yes.
I raz, i dwa, i raz, i dwa. Tak jest. Powtarzamy za trenerką. Co tam się dzieje?
What?
Ćwiczą?
No.
Kurczę, muszę skończyć z burgerami. Ale ciężkie pudło. To mój sprzęt do ćwiczeń. Włożę hantle do bagażnika. A tu postawię ciężarki. Doskonale. E, chłopaki, siema! Jak leci? Czas na trening. Super, weźmy trochę żelaza. Mięśnie same się nie zrobią, tak trzymać. Kurczę, zmęczyłam się. Nikt nie ogłosił przerwy. Kontynuuj. Gdzie tak patrzysz? Jeszcze jedna runda.
Hello.
Ojej, chyba puścił mi oczko. Cześć. Kate, co z tobą? O, ale fajne chłopaki. Jakie mają mięśnie. Może pójdziemy do nich?
Yes.
Dawaj. Cześć, ślicznotki. Dziewczyny, wracajcie tutaj. Kurczę, zostałam sama. Ojej, jakie to ciężkie. Dziewczyny zostawiły Miję, to takie niemiłe. Jestem taka samotna. E, Mija, czemu płaczesz?
Hey, no!
Chodź, poćwiczę z tobą, głowa do góry.
Okay.
No dobra, jesteś w tym całkiem dobry.